Cześć ludzie kochane. Dzisiaj postaram się zrobić sztuczkę taką, bo jeszcze nigdy w życiu tego nie robiłem. Czyli zminimalizuję teraz kamerkę, a powiększę, a powiększę YouTube tak, żeby zobaczyć wasze pytania, czytać, a nie pisać na kartkę i od razu odpowiadać. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak mi nie wyjdzie, to nie potrafię tego robić. Już wszystko, chwiluńka, chwiluńka. Teraz do YouTube'a i pomału. Dobra. Pierwsze to nie jest pytanie, tylko stwierdzenie. Wiatraczek dziewięćdziesiąt pięć lubi oglądać moje filmy. Fajnie. Drugie. Czy lubi pan czytać? Czytać to ja teraz nie o to chodzi, że nie lubię, tylko latka lecą, wzrok lekko siada i ja nawet przy czytaniu gazety się męczę. Także nie to, że nie lubię, ale nie czytam. Bo jak zgubię treści z tego, co czytam, to po co czytanie? Ja zapominam zaraz. Następny komentarz usunięty, autor zablokowany, nie wiem, o co tam chodziło. Później też stwierdzenie, fajna bluza. Komu się bluza podobała. The Net Show. Później, czy będzie pan y, The Sherry Naomi, czy będzie pan kiedyś organizował rozmowę na żywo, czyli live? Myślę, że wiele osób chciałoby z panem porozmawiać nie tylko w komentarzach. Ja bym chętnie to zrobił, tylko że <clears throat> ja jestem za młody, żeby to robić. Ja nie potrafię tego robić. Raz widziałem, jak Piotrek Struś to robił, to rozsyłał zaproszenie. To ja nie potrafię takich rzeczy robić. Ludzie kochani, ja jestem za młody. Mam dopiero dwa jajka. Ty nie na moje latka. Ja bym chętnie to zrobił, ale nie potrafię tego robić. Dalej. Eee, też stwierdzenie, że ktoś lubi oglądać. Jak pan planuje spędzić Sylwestra? Eee, jak co roku od dwudziestu lat, czyli tabletka nasenna, Ha. I troszeczkę bal pilotów, czyli pilot od y, telewizora z prawej, od radia z lewej. Później bal na białej sali, czyli wyro. Ale to gdzieś tak koło dziesiątej. Dalej. Czy myśli pan, że, ra, że istnieje realna szansa polepszenia warunków życia pracy Polaków po następnych wyborach samorządowych? Ja zawsze myślę, że jest taka szansa. Czy wybory będą, czy nie będą. Ja myślę, że jest taka szansa. Tylko że jestem cienki w tych sprawach polityczno-dyplomatycznych i nie mogę powiedzieć ani podpowiadać, co zrobić, czego nie robić. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Chciałbym, żeby było okej, żeby każdy miał pracę jak kiedyś, ale a żeby każdy miał żywność tak jak teraz. Czyli pracę jak kiedyś, a żywność jak teraz. Czyli żywności jest do oporu, każdy może sobie coś kupić. Nie to, co było kiedyś, żywność na kartki. Ja kiedyś, jak będę miał skądś starą kartkę od kogoś, ktoś może w pamiątkach ma, dostanę, to wam pokażę, jak to wyglądały racje żywnościowe. Dobra. Co pan myśli o sytuacji w naszym kraju? Sytuacja w naszym kraju obecnie jest taka jak na całym świecie, powiedzmy. Wszędzie jest kryzys, wszędzie jest do dupy. Ludzie kochane, ja nie wiem, no w naszym kraju nie można odrębnić tylko Polska, a o reszcie nic nie wiem. Na całym świecie jest kryzys. I na to ja nic nie poradzę, ani konkretnej odpowiedzi nie mam takiej. A czy ogląda pan gości, którzy nagrywają gry? Nie oglądam. Ja nie gram w gry i nie patrzę na te gry, dlatego że nie wiem, o co chodzi. I ciężko mi napisać jakiś komentarz, czy postawić łapkę w górę. No na pewno nie stawiam łapek w dół, bo ja się na tym nie znam i nie potrafi, nie potrafiłbym grać. Kiedyś grałem w gry, jak jeszcze miałem Atari, ale to uuu, piętnaście lat temu chyba. Ale tam był joystick. A, i była taka fajna gra, River Raid.
Tutaj chciałem tą grę znaleźć. Grę znalazłem, ale bez joysticka to nic, a nie dałem rady wcale. Nie, i gry mnie nie interesują i nie oglądam i nie oceniam. Dalej. O, Piotrek Struś spostrzegawczy już napisał do tego, który zadał to pytanie. Mirek już odpowiadał na to pytanie, czyli było to poprzednio. E, co sądzi pan o zalewie gry, gry Minecraft? Ja nie wiem, czy ja dobrze czytam nawet. Minecraft. Ja nie wiem, nie wiem, bo się, jak mówię, nie znam. Oczywiście pytanie następne. Oczywiście pytanie o YouTube. Czy podoba się tobie nowy wygląd YouTube? YouTube. Jakiej funkcji, do czego brakuje, przydałoby się? Jakie kanały najczęściej oglądasz? Gdy... A, to od początku jasne. Wygląd na YouTube faktycznie się zmienił. W czasie mojej kadencji na YouTube już chyba drugi raz i zawsze początki były trudne, tak jak i teraz. To dla mnie były trudne. Jakiej funkcji brakuje? Funkcji, jakiej brakuje, to takie, ostatnio były takie dymki. Jak wchodziłem na YouTube'a, był niebieski dymek, to był nowy komentarz, a żółty dymek z kopertą to była nowa wiadomość. A teraz tego nie ma i trzeba skakać po firmach, do menadżera wejść, później na pocztę. To już jest, to, to jest do dupy, że tego nie ma akurat. Jakie najczęściej oglądasz y, kanały? To kanały to oglądam A B C Zdrowie, wiele kanałów y, kulinarnych, czyli Kocham Gotować, Malga-, Magdalenkowe Frykasy, Kotlet T V y, i jeszcze jeden, kurczę, zawsze zapomnę tej nazwy. A przyja-, przyja-, kurde, czy... No nie pamiętam, nie będę, ale kulinarne to na pewno. No i oczywiście tak, skaczę, gdzie jest ciekawy tytuł i ciekawie się zapada, zobaczę. Jak nie cały film, to chociaż kawałek. Mhm.
A, i jest... Co sądzisz o zwy- zwyczaju kolendy, kolendy? Przyjmowanie księdza do domu. Jak to u ciebie wygląda? Więc u mnie to pamiętam, przyjmowałem, przyjmowało się kolendę od urodzenia. Je, to znaczy jak ja się urodziłem, od samego początku. Przed ksiądz e, poświęcił całe mieszkanie, błogosławił całą rodzinę. I uważam, że to jest okej. Okay. A że ofiara w kopercie, no to każdy da ofiarę taką, na, na jaką stać. Stać go na dwa złote da dwa, na pięćdziesiąt da pięćdziesiąt, czy ja wiem. U mnie to było tak i to wiele lat, jak ostatnio, parę lat wstecz, jak moja mama była chora, ja chory przecież już tyle lat, ksiądz przychodził i zawsze była ofiara przygotowana tam, niewielka, ale zawsze w kopercie grosz jakiś był. I mama dawała księdzu, a ksiądz mówi, nie, dziękuję uprzejmie, wy jesteście chorzy, wam są bardziej pieniądze potrzebne, na leki, na życie. Także kolendę ja uważam za okej, okej, jest tak. A ofiarę to ile kto może, tyle da. Dobra, to już... A, jeszcze jedno pytanie. Jak planujesz spędzić święta? U brata będę. Na Wigilię pojadę na pewno do brata, a pierwszy, drugi dzień to będę w domu i ktoś zajrzy, myślę, z sąsiadów. I tak posiedzimy. Żadnej uczty nie będę robił. No bo jak? Tam, jak zwykle dostanę coś od bratowej, żebym lodówki nie miał pustej na święta, to zawsze mi daje, no tak zwanego gości, gościńca. Tam siata obładowana, taksówkarz mi wnosi do domu. Także to dam radę na święta. Będzie chyba jak co roku fajnie. Co myślisz o osobach, które boją się robić filmy na YouTubie, na przykład wstydzą się reakcji znajomych, też i dlatego, że nie mogą, to uprzykrzają innym życie, hitując innych twórców.
Ciężko odpowiedzieć. No ja też, przecież pierwszy mój film to był z nadmorza. dwadzieścia siedem sekund chyba. Też się bałem, że będziecie się ze mnie wyśmiewali, że stary, że niepełnosprawny, że się wpiernicza, ale tak jakoś zeszło i sześćset czterdzieści filmów już mam. No i też i niektórym podoba, niektórym się nie podoba to, co ja mówię. Ale ci młodzi, którym się nie podoba, też będą kiedyś starzy. Też nie będą się podobali komuś. Dobra, jedziemy dalej. Hmm. Co pan sądzi o live'ach? Transmisję na żywo z kanału robiłem już to. Nieraz widziałem wspólne live'y innych znanych osób i ty oglądasz je? Jak oceniasz takie możliwości? To pyta Piotr Struś. No pewnie, że oglądam. Jeżeli nie są w nocy, tylko po południu, to znaczy po południu to gdzieś tak osiemnasta, dziewiętnasta, to dla mnie to już wieczór. Ale zawsze kawałek obejrzę. Pewnie, że obejrzę, a czasami tam napiszę jakiś komentarz. Ostatnio już nie pamiętam, kto robił, do kogo pisałem. Tak, do Piotra Strusia na pewno pisałem, do... Kto to robił, kurczę? No, młodzi ludzie robili. Na pewno, na pewno do kogoś pisałem. I do Piotra z Kocham Gotować, i do Kamila chyba. I, i tylko nie, nie, nie wiem, jak nazwisko się wypowiada, a nie chciałem zrobić kłopotu. Kamil Szajt? I ktoś jeszcze, jeszcze, jeszcze. Je, mówię, jeżeli jest wcześniej, oglądam wszystko. I jak mogę wtrącić swoje trzy grosze, to wtrącę. To na pewno. I, i fajnie, że takie coś jest. Pewnie, że fajnie. O, i pytanie od wiatraczka. Jada pan jakieś fast foody typu McDonald's? Pewnie, że tak. To znaczy, jeżeli mam okazję być na mieście i taksówkarz kupi w